Siema, widzowie, dzisiaj robimy kolejny, czwartą część. Każda stacja w mieście Stepford. Dobra. O, to jakiś pociąg, proszę. No. Musimy znaleźć jakiś ciapąg. Der. Dobra. 47. Proszę, bo jakaś ulica. Przecież tam można Robię cięcie, dopóki nie dojdziemy do Stepford Victoria. Czemu ja mówię siema, widzę, przecież ja już nagrywałam przed chwilą, dosłownie jeszcze nawet doszliśmy do Stepford Victoria. I już tylko nam jedna stacja, to tylko Financial Quarter. Seka gra stacing. Nie wiem, jak się wchodzi. Okej. Zobaczymy, czy się da przejść do Financial Quarter. W tym czasie zrobię cięcie. Dobra, widzę, my jesteśmy sami już nie wiem gdzie, bo my możemy... Pnie są zielone, bo my możemy <laughs> chodzić też jak jest chodnik, nie tylko jak jest ulica. Więc my już prawie skończyliśmy ten challenge.
Dobra. Widać już Financial Quarter w końcu. Myślałem, że widzę, że to będzie znacznie trudniejsze. O kurde, widzowie. Mam pomysł. Każdy Waterline Station, że każda stacja w Waterline. O kurde, pomyślałem. Jesteśmy w Financial Quarter. Dobra, widzę, to by było na tyle, bo to już skończyliśmy challenge. Nara.